Zostaliście do nas skierowani na leczenie odwykowe. Przymusowe. No taki u nas prawo jest. Cieszę się. No jesteście u nas już trzy miesiące, tak? Tak. No. i ja zauważam znaczną poprawę. Naprawdę znaczną. Cieszę się. No! I niejako w prezencie urodzinowym. No bo przecież że poeta, obywatel ma dzisiaj urodziny. Wypisałem Wam pozytywną opinię. Jeszcze tylko dyrektor tu podpisze, już możecie wychodzić. Za miesiąc. No, możecie robić. Wie pan? Wie pan, ma pan. Taką samą filiżankę jak moja ciocia Jaga. Taka sama. Samiutka. E? Jak cioci. Widzicie? Taka sama. Samiutka. Identyczna. Można? A proszę. To jest rzadka rzecz. Wiecie, towarzyszu doktorze. Naprawdę. Bo to jest ta z Wiednia, nie? Wiedeńska robota. Wiedeńska? Z Wiednia przyjechała. Tu się panu poszczerbiło. No ta, tam spadła mi kiedyś. A. Z komódki. E, tam mi spadła. A co się działo? Nic się nie działo. No. Wszystkiego o. dobrego życzę. I zdrowia życzę. Dziękuję. Ciu. Co? Ciu. co? Cicho. Gdzie? Ciu, ciu, ciu.

O cholera. Co? Mam mokro w butach. Mokrasko? No, Na czym to ja wiedział? Kąpałem się chyba. W butach? Nie było ciepłej wody, żeby się nie przeziębić. Aha. No. Wie pan co? Ale Teraz to zdejmę, bo się przeziębię. Ma pan coś, jakiś koc albo ręcznik jakiś? Jasne. Znani mieszkańcy naszych borów. Pitwę pan pewnie zna. Nie. W sumie okrztoń grabasz jest ciekawszy. Właściwie przebywa w mrokach. Odznacza się niesłychaną perfidią i hipokryzją. I na jesieni ze sfermentowanych liści gruszki wysysa alkohol. I w ogóle niszczy wszystkie drzewa leśne i w ogóle wszystkie meble w salonie przyrody. Idźcie już, obywatel Lugarczyński. W sumie ten jeszcze jest o, pseudoświniofon, krótko krótkołosy. Idźcie. kasa. Identyczność jak cecina. Jeden wyciek Urodzinowy. <grymka> Urodzinowy. nam. Od Jeden wyciek. Wasze zdrowie. Ciesz! Nic ciężko! Buty załóż. Aaa! Chule, a... Co! O oh, Co się? A! się zaciąłem. O, oh, a pan da ten koc A się zacią... O oh, O oh, oh, mi słabo jest. O bo ja mam widokwi. Ojej. o, jeż, o dziękuję bardzo. O ory, tu krew jest w ogóle. A, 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 ale boli. Ale pan co, to trzeba chyba zdezynfekować. To psychiatryk jest. Czym? No jej, no tu ja mam wiedzieć czym? Kto tam jest? A nie, nik nikogo nie ma. Jak tu nikt? Widzę i słyszę, że... Cholera jasna! Warzymistrz, jest, jesteście wyczerpani i przepracowani. Przepraszam, proszę cię położyć. Co wy robicie? No co, na no urodziny mam dziś, tak? Cholera jasna! To jest odwyk! Co to są za krzyki? Jestem A urodziny mam gdzieś. Towarzysz ministrze. Konstanty Defons Gałczyński. Ten poeta? Tutaj. Tu, tak. Nie no, u, urodziny mam gdzieś. Urodziny. Urodziny. Znaczy nie że u, urodziny, tylko ja mam urodziny. Mhm. A, że Wy macie no, urodziny. Że urodziny? A, no nie, no to w... wszystkiego. Najlepszego. Dziękuję. Dziękuję. No co tak stoicie? Nie macie jakiejś urodzinowej flaszeczki? A, mamy. Proszę bardzo. O. No zaraz, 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 towarzyszu. Przecież Wy nie możecie pić. To jest odwyk. Dobrze tam, urodzinowa dyspensa. O. Poza tym ja już. Twarzysz mistrze właściwie nie pije. A poza tym za miesiąc wychodzę. Nie pije,? Podoba się mi się Gałczyński. Kraj potrzebuje takich ludzi. Trzeźwych, ale z rozmachem, z wyobraźnią, z rozmysłem. Dziękuję, towarzyszu ministrze. Zdrowie towarzysza Gałczyńskiego. Dziękuję bardzo, towarzysz-mistrz. Pan, panie ministrze, panie Kałciński, panowie! Z panami skończyliśmy raz na zawsze. Przynieść następną. Nie, no, tu akurat towarzysz minister ma rację. Jedna no. butelka bez drugiej to jak wuj bez ciotki. A, jak to tak? Towarzysz w Lubel wuja bez ciotki zostawi. Święta racja, towarzysz Ugałczyński. święta racja. A może tak skończyć z piciem? Wystarczy. Słuchajcie, bo ja obiadu nie jadłem. A muszę, bo wypiłem. Rozumiecie? Muszę zagęścić. No? Rozumiecie? Tak jest. Się tak jest. Śniewiecki, super, się Albo kanapkę. Kanapkę też. I flaszkę, bo się skończyła. <grym> Powiem wam, Gałczyński, jak ja się hmm. budzę obok mojej żony, to ja jestem w siódmym niebie. Tak. Ja, ja... Tak, Barry. Jak patrzę, jakie ona ma wszystko, ale jakie jak, jak ma włosy, jakie ma... Hmm. Jak, Włosy to takie, o, takie opadają jak jak, jak tutaj ta, ta firana. Śliwiński, idźcie po wódkę. Jak? Wódkę? Zatem powiedz, niczego nie rozumie. A gdzie materializm dialektyczny, co? Ciepłej wody nie ma, tak? Nie ma. No. A co najlepiej rozgrzewa? Wódka. A gdzie wódka? W szafce. Za ogórkami. No. To idźcie. No ale wódki nie ma. Jak to nie ma? Wypiliście wszystko. kanalie. Spirytus. Z magazynu. Luz. Jak spir... No spirytus, Spirytus, idźcie! Albo nie. Hmm. Czy znaczy nie? Ta firana jest akurat brudna i, i to. No tak, ale, ale... Ale ona jest hmm. cała... Hmm? Tak. To, dobra, dobra. To, to może tak. Um, zima była. O, o. Gdy wysiadłem z autobusu i e, rzuciłem się w Twoje ramiona, no, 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 no. E, i Twych włosów, Twych wieczornych włosów, ogarnęła mnie w woni niezmożona. Księżyc zniżył się, błysnął nad klamką, e, potem odszedł i wplątał się w drzewo, pierścień nocy nad nami się zamknął. I otwarło się siódme niebo. Nie, no to, to w takim razie to wydaje mi się, że towarzyszył wróbel, e, panie ministrze, myślę, że powinniśmy wybić zdrowie gospodarze. Siadajcie sobie. Siadajcie, towarzysze Gruby. Zdrowie gospodarza. Zdrowie. Zdrowie. И еще раз. Кожику. Кушу, кажу, кушу. Ну. Кажу. Кажу. Бужак. И бужак. <свист> <свист> И еще раз <есератый> бужак. <свист> Nie, nie paluję. Ale jak jest tak tu, tu musimy jeszcze redaktora sowieckiego zaprosić. Jesteście bezczelni, Gałczyński. Gałciu, Kasiu, Gałciu. Kasiu. Lekarze i personel. To personel i lekarze. Ludzie zdrowi pić mogą. Ale pensjonariusze nikt. A ja, Nigdy. A ja mogę. No ale ty to co innego? Nie masz urodzin? O o, ale, ale, Oleg, Oleg, to jak mój brat. No. jak ja bym miał urodziny, to jak ja mam urodziny, tak byłem. Nie naprawdę, bo zatem bez redaktora sołeckiego się nie da. No, no jak ktoś mówi, że się nie da, to się nie da. Mm. Się nie da. <grym> <grym> She <laughs> Ja dzwoniłem towarzyszu dyrektorze sami zobaczcie. Jesteście pijani! Wynochać z gabinetu! Towarzyszu dyrektorze, yy, minister Barański. Za godzinę macie spotkanie z delegacją z Moskwy. A wy myślicie, że oni będą trzeźwi? A Gałczyński ma dziś urodziny. <ślesz> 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 Towarzysz już tutaj nie pracuje. Kazika mi będziesz zwalniał. Niniejszym mianuję Kazimierza. Jak ty się nazywasz, Kaziu? Rubel! Dla dyrektorem tutejszej placówki jednocześnie dy... Misjonuje Brzoza Henryk. Brzoza. Henryka zajmowanego stanowiska. Minister zdrowia Ryszard Dziękuję za waszemu ministrze za zaufanie. Nie zawiadam. Y, towarzyszu ministrze, Samot czeka. Koś. Gdyby. <grym> <Zdyru. grym> Rówelek, ptaszyna niewielka. To jest dziewczęta. Róweleka. Ejku. Mua, Les jours. Słucham. Kaziu, mam taką małą rodzinową prośbę. Taką małą rodzinową prośbę. Chodzi o to, że wystawiłeś mi zaświadczenie, że jestem zupełnie wyleczony. Jako lekarz prowadzący. A do ważności dokumentu potrzebuję jeszcze Twojego zaświadczenia, czyli dyrektora. Już ci mówiłem. Jesteś bezczelny. Kaju, ale po co w takie słowa? Zobacz. Jeden twój podpisik i po sprawie. Ja ci powiem, kiedy będzie po sprawie. Jutro rano się obudzę, pójdę sobie na obchód i dopiero wtedy, w pokoju 103, twojej gęby nie zobaczę. Dobrze? Ale się tu po co czekać? ja jeszcze sobie złapię ostatni PKS albo ministra złapię. Jeszcze do 13 muszę sobie